No dzień dobry. No zaczyna się sezon cięcia. Sprowokowany tą pogodą z połowa stycznia dwa tysiące dwudziestego. No i ciepło. Pszczoły nieopodal latają. W nocy minus jeden, plus dwa, plus pięć i tak stale. Już od dwóch miesięcy. Nie wiadomo, kiedy zima przyjdzie, czy w ogóle przyjdzie. Mamy czas, możemy się zająć cięciem. Rośliny śpią, są uśpione, także możemy je ładnie przyciąć. Tu kupiłem sobie z zeszłego roku, późnym latem, taką fajną hortensję bukietową vanilla fraise. Napatrzyłem się na te obrazki, które dajecie na Facebooka i mówię, ja też muszę mieć, bo miałem pinki winki, a teraz wanilię fraise. No i co? Jest młodziutka. Miała dwa kwiatki, jak widać. Tutaj chyba też był jakiś malutki, ale trzeba ją przyciąć, żeby ona nam się nie pokładała. Często byłem w ogródkach, w których takie młode, posadzone hortensje bukietowe tylko miały przycięte kwiatostany i następne pędy wypuszczały, co prawda w dużej liczbie, ale wszystkie pokładały się tak blisko ziemi, niektóre prawie na ziemi, zakończone jednym małym kwiatkiem lub w ogóle. Otóż tak, trzeba tą hortensję sprowokować do tego, żeby nam pięknie rosła w takie ładne, grube, sztywne pędy, a kwiatostany były olbrzymie, bo inaczej to uprawa bez sensu tej hortensji, bo to jest hortensja, która rośnie prosto do góry. No i teraz tak, mamy tu trzy takie błogie gałązki, jak widać, cieniutkie. One już tu są drugi, dwa lata, teraz będzie trzeci i z nich, jak widać, nic dobrego nie wyrasta. Te dwa nowe pędy wyrosły bezpośrednio z bryły korzeniowej i z nich prawdopodobnie, a raczej na pewno wyjdą następne młode. Jak je utnę tu wysoko, to tylko rozkrzewią nam się te, te dwa, a ten badyl zostanie. Także będzie to troszeczkę dziwnie wyglądać i miało będzie pędów. Czyli ja te pędy, które są takie lichusie, po prostu wytnę zupełnie do ziemi, nawet lekko w, tak żeby nowe pędy miały szansę, tak jak te, wyjść bezpośrednio z bryły korzeniowej. Już mamy tu tak czysto. I teraz tak, te dwa ścinam na wysokość piętnastu centymetrów od ziemi.
Tak, i z nich lub z ziemi mają wypuścić nowe, fajne, takie grube pędy z dużym kwiatem. I tak jeszcze ze dwa lata możemy ścinać blisko ziemi. Oczywiście co roku piętnaście centymetrów wyżej, ale te pędy, które z nich wypuszczą, będą silne i zdrowe. Oczywiście z tych starych pędów od razu możemy sobie zrobić sadzonki, bo jest jeszcze połowa stycznia. Te sadzonki mają się szansę ukorzenić. Wkładamy do doniczki albo bezpośrednio do ziemi i będziemy mieli młode roślinki. Może nie wszystkie się ukorzenią, ale jest szansa. Czyli wszystkie cieniuchne, błogie wycinamy zupełnie, te skracamy na piętnaście centymetrów od ziemi i będzie wszystko pięknie nam kwitło. Nie żałujcie, tnijcie mocno. Do zobaczenia.
I można tak zrobić ze wszystkimi bukietowymi?
Ze wszystkimi bukietowymi młodymi. Pierwsze dwa lata ścinamy tak nisko, żeby po prostu sprowokować rośliny do wytworzenia grubych, mocnych pędów i olbrzymich kwiatów.
Młodymi. I do kiedy takie cięcie możemy robić?
Do marca, do połowy marca możemy robić. No wszystko zależy od pogody. Jak się zrobi już w marcu bardzo ciepło i hortensje zaczną ruszać, to już jest trochę późno, ale lepiej przyciąć późno niż wcale.